Dziś w nieco innej scenerii chcielibyśmy Wam pokazać, jak można owijać palety folią stretch za pomocą tego gościa, czyli stalowego dyspensera do folii stretch. Dyspenser jest tutaj w pudełku rozłożony, musicie go samodzielnie złożyć. Część główna, czyli nasz dyspenser, rączka. Tutaj nakładamy folię. Po odkręceniu tutaj spodu możemy wydłużyć tę część. Skręcamy i możemy nakładać folię. Wysokość uchwytu na folię dostosujecie dowolnie do szerokości Waszej folii. Teraz wystarczy docisnąć okrągłą metalową część i wkręcić w środek rączkę. Zobaczcie z bliska, jak to wygląda. Dyspenser jest gotowy do pracy. Najłatwiejszy sposób, aby umocować folię na początku owijania palety, to umocowanie jej przy kostce palety, a dalej idzie już gładko. Sami sterujecie tym, jak szybko folia się rozwija i jak mocno jest naciągnięta. Zabezpieczanie w ten sposób palety zabezpiecza ją przed czynnikami zewnętrznymi, ale też utrzymuje wszystkie rzeczy na swoim miejscu. Kilka okrążeń i paleta jest gotowa. Zdecydowanie łatwiej używać tego dyspensera niż trzymać folię w rękach. W łatwy sposób w każdej chwili możesz zdemontować rączkę i wymienić folię na węższą lub szerszą, w zależności od potrzeb. Folię stretch w różnych szerokościach i grubościach oraz dyspensery znajdziesz w naszym sklepie kartony24.eu.